Było, było, wszystko było. Było, było i się skończyło. I przeminęło, i odpłynęło, gdzieś uciekło i przepadło. Było, było, wszystko było. Było, było i się skończyło. I przeminęło, i odpłynęło, gdzieś uciekło i przepadło. A mi jest ciągle żal, a mi jest teraz szkoda wszystkiego tego, co wspomnieniem już jest. Jak bardzo chciałem tak zatrzymać ten czas, ale on nie słuchał mnie i mijały noce i dnie. Było, było, wszystko było. Było, było i się skończyło. I przeminęło, i odpłynęło, gdzieś uciekło i przepadło. Było, było, wszystko było. Było, było i się skończyło. I przeminęło, i odpłynęło, gdzieś uciekło i przepadło. Ach, może jeszcze raz powtórzyć wszystko to, znów bawić się i śmiać, marzenia śmiałe mieć. Lecz gdyby nawet tak cofnąć cały czas, to on zawsze i tak do przodu będzie gnać. Było, było, wszystko było. Było, było i się skończyło. I przeminęło, i odpłynęło, gdzieś uciekło i przepadło. Było, było, wszystko było. Było, było i się skończyło. I przeminęło, i odpłynęło, gdzieś uciekło i przepadło. Było, było, wszystko było. Było, było i się skończyło. I przeminęło, i odpłynęło, gdzieś uciekło i przepadło. Było, było, wszystko było. Było, było i się skończyło. I przeminęło, i odpłynęło, gdzieś uciekło i przepadło.